Dobra, achievement get, stoimy na cyckach, tak!
Jesteś bogaczy. Jej! Woo!
Okej, lecimy dalej.
Uh, listen up. Uh, check it.
Nie, jeszcze, jeszcze po skrzynki.
No to dobra, to ja włączam tego.
Wpisuj V, wpisuj V, no. Okej, też znikłeś, Jesus.
Mhm.
Lecimy na środek.
O, dobra, to mów, kiedy nagrywasz.
Ja już nagrywam!
Już? Tak bez przewitania?
No? Tak bez przywitania, bo to jest kontynuacja. Ej, to chodź, przywitajmy się jeszcze raz, bo rzeczywiście się nie przywitaliśmy, a bo tamtych rozgrywek nie będę wrzucał.
Szankuję.
Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Remek, razem ze mną jest multigameplayguy, przywitaj się.
Chciałeś powiedzieć Gimbus, cześć wszystkim. Jak skąd? Tam to też nagrywałeś?
<laughs> No wszystkie nagrywałem.
O my... O my gy!
Ale który wezmę do tego, to jeszcze nie wiem nawet. Aaaa, zlamiłem, trawa mi tu wzięła wszystko. Jesus Christ.
A ja mam spodenki i mam y, jedzenie. To biegniemy tam, gdzie się umówiliśmy.
Dobrze. Ja też tam biegnę.
Tam, gdzie ten Steve.
Tam, tam gdzie ten Steve, dokładnie.
No.
Jak dupło!
Co się stało?
Ja pitole.
Co się stało?
Głośność, głośność. Jezu, jeszcze telefon, tak! Wszyscy mi tu dzwońcie!
<laughs> Brrr.
Babciu, nagrywam! Potem! Zaraz! Potem! Przyjdę! Jesus Christ!
Gdzie jesteś? Biegniesz dalej wprost?
Ja... Jeszcze muzyka mi się włączyła, no kurwa! E, ja jestem tutaj, zobacz, tu jestem, tu jestem.
Widzę cię, dobra, ja jestem po drugiej stronie. Tu gdzieś...
Ja pitole, ile Steve'ów! Get out, mam siekierę! Nie zawaham się jej użyć.
Spokojnie, a tu gdzieś będzie druga skrzynka. Ja ją zdobędę.
Zabijemy ich. Biegnij, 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 biegnij.
Zabijemy. Eee, mam skrzynkę.
Masz skrzynkę?
<gasps> Żelazna zbroja!
What the fuck? Gdzie ty jesteś w ogóle?
I po prawej, po twojej prawej, cześć.
LOL!
Widzisz mnie?
Ty, hajcie, no widzę cię, widzę cię. Oh, Jesus.
Tam będzie kolejna skrzynka, ja pamiętam tą mapę.
To już do ciebie biegnę.
Ty masz coś?
E, siekierkę.
Okej.
Buciki i spodenki. E, buciki, czekaj, czekaj, czekaj.
To będziesz bał, za tobą są.
Właśnie wiem! Gonią mnie te mędy.
Oh no, tutaj będzie skrzynka. No, ale gdzie? Zapomniałem, gdzie jest ta skrzynka. Tam jest, dobra.
Jesus, idź sobie! Idź sobie!
Biegniesz za mną?
No głupek jeden.
Bij.
W get out.
Bij. Mam mieczyk! Idę ci pomóc.
Jak on... Gdzie ty jesteś, lol?
Poszedłem, yy... Widzę cię! Za tobą, za tobą, za tobą, za tobą.
Pomocy.
Uważaj!
What the fuck?
Idę ci pomóc!
A gdzie ty poleciałeś w ogóle? A tam jesteś.
Tutaj jestem. Dobra, bijemy ich?
Chodź, ich wyrżniemy wszystkich równo.
Dobra, jeden.
Poszedł w pizdu z siekierką, uważaj.
Wow!
Chyba lag. Tak, lag.
Lag.
Bierz go!
Pa, patrz jak, patrz, patrz, patrz jak ucieka, pa.
Trollolololo. To są jakieś ruiny, tam na pewno był... O, w pizdu, uważaj! Ej, po... udawaj, że jesteśmy w sojuszu. E, sojusz, sojusz, tak, sojusz.
No wiem właśnie. No sojusz, sojusz. Dobra, ja go nie gonię, bo ja mam mało H P.
Sojusz.
H P.
Sojusz, sojusz.
So professional.
Sojusz. O, dał mi dzięki, sojusz, sojusz.
Tak, musisz go później zabić.
E, my tylko udajemy, to jest S G. To jest S G.
Spokojnie, wszystko będzie.
A to na trzy cztery, okej? To chodź go tak otoczymy. Żeby się nie kapnął, chodź, no.
Dobra.
Ja go tak z góry. E, poczekaj, poczekaj, ja go tam. Hops. trzy, cztery, dawaj. Uuu!
<laughs> O mój...
Przepraszamy i pozdrawiamy, ale to S, S G.
Raz i masz hejtera.
E, nie mam, nie chcę mieć. My przepraszamy, przepraszamy.
Dobra, ej, tam gdzieś ten facet poleciał.
Ale patrz, dzięki niemu mam mieczyk, kocham go.
Okej. Dobra, to idziemy tam dalej.
Wooden Sword. Gdzie idziemy?
Właśnie nie wiem.
W las ja się nie zapuszczam, w lesie, w lesie nigdy nic nie ma.
Jest tyle do zwiedzania!
Chodź tam, chodź tam, chodź tam. Tam coś na pewno będzie.
Wiesz co to jest za mapa? To jest na mapa, na której miałem live'a, na którym mnie zrajdowałeś.
<laughs>
Serio, nie? Ło, ej, czemu ty nie wziąłeś tych rzeczy?
Właśnie nie, to... Jak rzeczy, tam nic nie było!
Był złoty hełm, yy, zbroja, buty, yy, lol, ja wszystko pobrałem już.
Ziom, przecież ja otworzyłem skrzynię, tam było pusto, do kurwy nędzy.
Yy, nie.
Lol, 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 lol.
No bo nie... <laughs> Ty jesteś jakiś ślepy, ty przedtem też zostawiłeś stare miecze.
Ale przecież poważnie ci otworzyłem, to na, na nagraniu będzie.
Nie.
Lol, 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 lol.
Szalaga miałeś, czy coś, coś ci net szwankuje.
Ej, to chodź, przywitajmy się jeszcze raz, bo rzeczywiście się nie przywitaliśmy, a chyba tamtych rozgrywek nie będę wrzucał. Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Remek, razem ze mną jest multigameplayguy, przywitaj się.
Chciałeś powiedzieć Gimbus, cześć wszystkim.
Świetnie, mamy przywitanie.
Mamy przywitanie, możemy zaczynać grać.
<laughs>
Znaczy, no, kontynuować grę.
To będzie przed odcinkiem. <laughs> Chociaż nie, coś się wymyśli.
Cio.
Come on, come on, come on. Musimy coś wykombinować jeszcze.
Ej, tam gdzieś była wyspa, tak, tam po, po lewej jest wyspa, wiesz? Mi się zdaje, tam coś jest. Widzę coś tam, widzisz?
No to idziemy, come on. No ja widzę piasek, ale nie widzę niczego innego.
Wiesz, że to może być... Nie, tam są dwie... To są cycki!
To są cycki!
Są cycki!
A, a może jest czym ta woda cała?
Um, e, mm, e, niezręczna chwila razem z Remkiem.
Nie, ja nie powiem. Mleko! Zalało.
<laughs> Nie wiem, może mieliśmy co innego na myśli oboje.
Będzie to skrzynka. Założę się, że tu nie będzie skrzynki. E, to fajne miejsce, ale tu skrzynki nie będzie na sto procent.
Ale stoisz na cyckach. Sądzę, że zawsze o tym ma.
Cieszmy się. To stań na jednym, stań na jednym, ja stanę na drugim.
Dobra.
To jest taki, wiesz, achievement get.
A ci... Czekaj.
Ech, czekaj, muszę wejść, bo to jest...
Ej, co to był za dźwięk w ogóle?
No bo... Ech, muszę skrakować te... O, jestem. Nie wszedłbyś tutaj, bo tutaj się tak nie... <gasps> Skrzynka, lol, lol!
Mówiłem!
Lol, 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 pełno rzeczy!
Mówiłem, mówiłem.
A, same buty. Mamy raz, dwa, trzy, cztery... Cztery buciorki.
<laughs> Ale złowrogo to zabrzmiało tak za... <laughs> Jesus.
<laughs> Ale ja ci, ci biłem brawo.
Tak, tak, brawo mi biłeś. Tak sobie to, tak sobie to tłumacz. Stary, mam cztery pary butów, dwa armory, czyli dwie, dwa napierśniki i jeden hełm.
Przepraszam.
Jesus, po co mi to? Dobra, achievement get, stoimy na cyckach, tak!
Jesteś bogaczy. Jej! Woo!
Okej, lecimy dalej.
To mi powiedz lepiej, czy masz jakieś buty metalowe, czy co? Metal...
Eee, mam, ale to żelazno mam dla siebie.
Żelazne, czy coś.
<laughs> Mogę dać ci cztery pary z skórzanych.
Dzięki. Dobra, to gdzie teraz? Nie, no to ja akurat mam już.
<laughs> Szkoda, że nie mamy z tych żelaznym mieczem.
Nie ma problemu. Słuchaj, zastanawiam się nad czymś. Yy, co jest mocniejsze, siekierka czy drewniany miecz?
Drewniany miecz. Tak mi się wydaje, nie wiem, tak strzelam.
Chyba. Chyba, wiesz? Tak mi się zdaje.
Piszcie w komentarzach, co jest mocniejsze.
Yy, tak. No, o, skrzynka!
Skrzynka! Będę pierwszy!
O, nic nie ma!
Pierwszy!
O, jest!
Ryba, lol.
Ryba. Lol.
Dam ci... Masz w ogóle żarcie? Masz tutaj dwa steki, dwie ryby i pięć jabłek, czyli też dam ci dwa.
Yy, mam jabłka. O.
Wszystko po dwa ci dałem.
Pójdź. Ale ty jesteś hojny.
Wszystko po pięć, lol. Pierwszy raz tyle żarcia miałem na S G. I jeszcze złote jabłko, what the fuck?
Bo ty jabłko masz?
A, no, miałem już jedno. Czy znaczy w sensie, że miałem, miałem dwa.
Z pieniędzy z YouTube'a. <laughs>
<laughs> Lol. Gdzie tutaj coś znaleźć?
No chodź tam, bo to... O!
W ogóle gdzie jest spawn? Tam jest spawn?
Patrz jaki zamek. Tam będą rzeczy, bo y, właśnie w tym miejscu zacząłeś mnie rajdować i tam <laughs> znalazłem rzeczy.
Właśnie nie widzę. <laughs> A to na pewno było już pełno osób.
Na sto procent nie było, bo wtedy, słuchaj, pół godziny, znaczy było już dziesięć minut na tym i przyszedłem tutaj jako ostatni i nikt tego nie wziął, bo tam trzeba wejść, trzeba mieć skilla, żeby wejść. Dlatego, że musisz szybko po wodzie wchodzić. Patrz. Widzisz? No.
O!
I teraz musisz szybko. Zanim to się obniży. Musisz tutaj na lewo, na lewo, na lewo.
Tak na bok czy do góry?
Mhm. Zaklinowałeś się. Damn it! Jest! Uuu, żyjesz?
Ale jak to? Tu mówisz na lewo!
No właśnie.
Ty beboku, a ja tutaj stałem z drugiej strony. Znaczy na niższym lewo zszedłem.
Aha. O, ile skrzynek? Cztery skrzynki.
I co, wszystkie pełne?
Zaraz zobaczę. E, pierwsza pełna, żelazny miecz.
LOL!
E, druga e, pełna.
LOL! Gdzie jesteś?
E, no na dół musisz zejść.
Tłumacz się!
E, kolejna skrzynka, jabłko. I ostatnia skrzynka, e, miecz, miecz i łódka.
Skąd to wszystko wziąłeś?
Dziękuję bardzo.
Ja pitole, daj.
Ej, koleś tu jest! Koleś tu jest!
Gdzie?
Na zewnątrz!
What?
Na, na zewnątrz.
Shift, shift, shift! Shh. Daj mi, daj mi żelazny.
Ja nie mam, mam tylko jeden.
Chodź, idziemy do góry. Hej.
Gdzie do góry?
Chodź. On wchodzi po tej wodzie, słyszysz?
Udajemy tak, jakby on nas słyszał.
On chodzi po tej wodzie.
Wiem.
Teraz. A to dziwka, musiał nas widzieć, jak wchodzimy. Ej, to chodź szybko, zatarasujemy mu przejście, szybko, szybko.
Dobra, właśnie.
Czemu my też nie pomyślimy? Idź, bebok. A, zszedł niżej, tak jak ja. Ale głupek. <laughs>
No jak bije już. Okay?
Uważaj, żeby cię nie zrzucił.
Patrz, ja zrobię tak.
<gasps> Zabiłeś.
So skilled!
Zabiłeś.
Zabiłem.
Widza!
Przepraszam. E, multi-unsub.
A nie ma tu jeszcze skrzyń? Nie ma tu jeszcze skrzyń w ogóle?
Nie, wiesz, ale to jest najlepsze miejsce. Tutaj jest najwięcej rzeczy, więc wiesz.
No właśnie widzę, żeś wszystko pozbierał. A masz jakieś spodnie? Bo spodni tylko nie mam.
Mam spodnie, mam spodnie, mam koszulki, mam cały sklep odzieżowy.
Dawaj. To już do ciebie idę, czekaj. <laughs> Ja też mam dużo.
Chodź, skacz. Plum.
Hops.
Łap. Patrz, to skacze!
Dzięki. Yeah, zbagowane, jakieś dziwne.
Od kiedy to skacze? Czekaj. Wszystko skacze? Nie, myślę.
Nie, zbagowane było. Come on, come on, come on, come on, come on, tam idziemy.
To nie, to fajnie. Let's do this!
Chodź, chodź, chodź. A tu jest kilka wejść, lol.
E... Ej, czekaj, może... Nie, no tak, to jest kilka wejść na tej samej zasadzie, wiesz? To, z, tam miałeś cztery ten i cztery strony świata, tak?
Aha. Cztery strony, nie? I od tych czterech stron dało się wejść.
Mhm, no.
A tam jeszcze jest jakieś drzewo, gdyby tak po tym drzewie przecież jeszcze wejść, bo można niszczyć liście. Może tam coś jeszcze jest.
Możliwe, że coś tam jest, to jest bardzo prawdopodobne.
Patrz, są teraz liany, są teraz liany. I hmm, interesujące. Ja bym to sprawdził.
Interesting. Interesting, pierwszy komentarz na YouTubie.
Tak. Ale chyba jednak nie zdążę.
Zdążysz. Ta, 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 ta.
Nie! W pizdu.
Staranie.
Dobra, idziemy dalej, stary. Już mamy tyle rzeczy, że wiesz.
Tak? Dobra. No, to już nam mogą pos...
A masz chociaż masz chociaż ten drewniany miecz?
E,
A, masz srebrny przecież.
e, mam, mam łuk.
Żelazny. No ty koksie. Gdzie w ogóle jest spawn?
Patrz, jak wyglądam.
To jest tak duża mapa.
Czy wyglądam sexy? Dzięki. <laughs>
Gdzie będzie? O, tam jest wyjście ze spawnu. Widzę już, widzę już, widzę.
Widzę, no.
To come on, stary.
Widzę też. Jest.
Ile będzie jeszcze list, nie? To było list? Nie, to nie było list. Tak, to było list.
Nie, nie wiem. List? No. Yy, sześciu.
Uuu, dużo. Nie.
Sze, yy, czterech.
A, rzeczywiście.
Czterech zamiast nas, nie?
A była czerwonych czy tam, czyli zabitych. Lol, lol, lol.
Mm, mm, mm.
To spoczko.
Stał na... Oj, tam jest jakieś wejście do kopalni. Widzisz? A nie, to jest wyjście.
Eee.
Dobra, to jest wyjście do spawnu. To jest, to jest spawn, no. Dobra.
Coraz mniej osób zostało. Czekaj, ile w końcu? Raz, dwa, trzy, cztery osoby.
W ogóle fajne jest to, że ludzie nas teraz obserwują i... O, pięciu. No, czyli, czyli trzech zostało.
Mm.
Z nas, nie? Oprócz nas. Chciałbym, żeby zostało jeden na jeden, byśmy sobie powalczyli.
No, ty masz, jasne, ty masz żelazny miecz.
Y Cicho.
To z luta mi dasz potem drugi żelazny, jak będziesz miał.
Dobrze, będzie fair, tak?
Będzie fair, dokładnie.
Okej. No i zaczniemy sobie tak, że wiesz, że po prostu full H P, nie? Wiesz, że zjemy sobie w tym samym momencie i ja tak z Mandziem zrobiłem.
Lightowo. O ile przeżyjemy. Uważaj, uważaj, o ile przeżyjemy.
No rozumiem, okej. Ale to musimy dokończyć, nawet jak ktoś jeden zgi-, nie, jak ty, jak ty, jak ja zginę, to ty dokończasz i tak odcinek, bo i tak już masz dobrze, dobre itemki, więc wiesz.
No, jest szansa. Gdzie są ludzie? Człowieki!
Nie wiem.
Czekaj, włączę czat, a raczej bardzo, bardzo, bardzo ukryję. Jeszcze.
Powinno być tak, szkoda, że właśnie tutaj tak nie ma na tym serwie, bo na niektórych amerykańskich jest tak, że wiesz, jak długo się nikt nie nawala, to po prostu spawnuje w jednym miejscu. Wiesz? Tak jest fajnie zrobione.
To by było dobre, no, że na spawn przywraca, nie?
Czekaj, mo- no, może już ci się... Czekaj, może już się zes...
Wejdźmy do góry. Da, chodź, wejdź, wejdź do, wejdziemy do góry na to drzewo. To jest dobry pomysł nawet.
Na które?
No to, to, to nad nami.
Jak?
Tu jest jakoś, jakieś wejście tu na pewno jest, bo wiem, że, że kiedyś oglądałem odcinek Mandzia, to właśnie to jakieś ninja były na tym drzewie i wskaki-, zeskakiwały z góry.
Tak? A to widzisz, to ja na...
No, popatrz, ja już jestem wysoko. Zobacz, jak jestem wysoko. Zobacz.
Ojej, czekaj.
Popatrz, jakie tu jest wejście.
Nie wiem... A, tu dobra, tutaj jest, dobra, no rzeczywiście.
Nie wiem, tu ewidentnie są schody. Tutaj się wchodzi do góry po tym wszystkim. A na górze są nawet skrzynki na sto procent.
No.
Czy ktoś tu coś zniszczył po drodze?
Tak?
<laughs> O, dałem radę.
To ktoś tu był na stop, na stówę, ktoś już tu był.
Czekaj, tylko teraz pytanie, jak my dalej pójdziemy.
Dobra, widzę cię. Wow.
What the fuck?
Nasiona? Co?
Nie!
What?
Nie!
What?
Nie! Po prostu... Czy się Steve'y na mnie patrzą? Wyjdźcie stąd! Nie! A było tak dobrze.
Jak to? Jezus, rezi.
Było tak dobrze. Po prostu wbiję wełnę za to.
God damn it. I co teraz?
Nie wiem, przelecę wszystkich tutaj na, na spawnie.
Chcesz, chcesz, <laughs> chcesz, to możesz mnie spektatować.
Jak to zrobić?
Yy, ukośnik S G, spacja spectate i numer, na której arenie byliśmy. Na jakiej my byliśmy? Dwa?
Siedem.
Siedem?
Nie. <laughs>
No to S G Leave i S G spek-, y, spectate. S G spa-, y, S G spacja spectate.
Mhm.
I to chyba dwa było.
Czemu? A nie muszę. Nie muszę sobie wychodzić z gry. S G spectate.
Dwa, powiadasz? Nie! Kłamiesz! Jeden.
To może... Jeden.
Nie, nie jeden.
Trzy.
Lol, co to było?
Trzy.
Trzy? Tak, trzy. Gdzie jesteś?
Widzisz? Tutaj na spawnie.
O, widzę cię. Ej, to ja poszukam ci innych. Gdybym jeszcze mógł ich znaleźć.
Dobra. Szkoda. Wierzę, że możesz rzucać tymi nasionami.
Czemu na spawna? Mnie wyrzuciło. A po co są nasiona w ogóle?
Nie wiem, żeby, żeby był obraz taki, widzisz, nie widzisz swoich rąk, nie? Wiesz, taka kamera latająca.
Eee.
Taki bajer.
To nie lepiej F jeden kliknąć?
No właśnie, to chodzi o to, że ci ludzie, którzy nie chcą.
Spoko.
<laughs> Dobra, gdzie ty jesteś? A, pff. Idziesz za mną?
U góry masz skrzynię. U góry masz skrzynię, ale nie wiem, co w niej jest. Czekaj, no na razie jeszcze ktoś tu jest, a to jesteś ty, dobra. Eee, face to face.
To wiesz co? Może bądź ze mną duchem, będzie mi przyje-, wiesz, przyjemniej.
No, jestem, jestem. Będę chronił twoje plecy.
No to chodź za mną.
Będę chronił twoje plecy.
Chroń moją dupę, dzięki.
Chronię twoją dupę.
Dzięki. Dobra, to możesz ten, możesz sprawdzać też, czy ktoś tam nie idzie. O, czy jak... Nie, tutaj.
W głupie jest to, że na spektatu nie mogę zobaczyć, przy, przełączyć się do innych.
O! What?
Co, co, co?
Lol. Jakieś lawowe. Yy, znaczy, da się. Trzeba chyba kliknąć, ale lepiej nie rób, bo później będziesz mnie szukał.
Właśnie klikam i nie da się.
Ja wiem, że się dało.
Nie wiem, czy nie pomyliłeś z M C S G.
Mm-mm, mm-mm. O, tutaj też się dało.
Hmm.
Dobra, to teraz tak, problem jest gdzie?
List. Są trzy osoby. LOL! A to YouTube... Czekaj, bo to YouTube'owe mi się wyświetliły? Jesus, mi się pokazały jakieś inne. What the fuck?
Trzy osoby.
Nie, mi się pojawiły...
Ała. S, list.
Mm, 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 mm.
Trzy osoby, no, trzy osoby. Kropka, Nogri i Dominik jakiś.
Gdzie oni są?
Nie ma tutaj Reziego ani Multiego. E, nie, wcale.
No, spoczko, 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 spoczko. Stary, latam po całej mapie. Dup, no bez jaj! Tata, nagrywam! No, to nagrywam! Żeby cała rodzina dzwoniła.
O, znalazłem skrzynkę.
Good work.
Dzięki.
Tak to jest, jak nikogo w domu nie ma, potem wszyscy dzwonią.
E, u mnie też nikogo nie ma, u mnie wszyscy we Wrocławiu siedzą teraz. Zostawili mnie chorego.
Spoczko. A moi w Austrii siedzą.
No.
Na narty sobie już pojechali.
Ta?
No.
Widzę, widzę!
Gdzie, gdzie?
Widzę Nogri!
Widzę jakieś mrówki się ruszają tam na dole.
Widzę Nogri, widzę. Widzę, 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 widzę.
O! O!
Widzisz?
Przy tym jest, nie? Przy...
Przy ruinach.
Stary, zrób mu kuku.
Zrobię mu to.
Do cycków chyba leci, tu gdzieś te cycki były, nie?
Let's do this one more time. Uo, Starship.
Uważaj.
Wo!
Pięknie!
<laughs> No jednego padł.
Jeden hit, what the fuck? Co to było? Ile on ma itemów? What the fuck?
To teraz patrz, czy ktoś nie idzie czasem.
Też chcę, też chcę.
Nie ma pieniędzy, przykro mi. <laughs> Czekaj, ale patrzcie, czy ktoś nie idzie, wiesz, żeby mnie nie zaraz ktoś nie...
Ej, to ja, no właśnie nie, no nie idzie, to będzie na spawnie, bo jeszcze jedna osoba została, nie? Dup, coś dupło.
Ale że co, że umarł?
Że list, czekaj, list? Yy, trzech, trzech zostało teraz, razem ze mną, czyli dwóch.
Trzech jeszcze? Aha, no to czyli dwóch. Come on, na spawn, stary na spawn, ciśnij.
Tak? Tak, to jest, może się zrespiły, wiesz?
Ciśnij w ten...
Nic, dobra. Musisz ko- O! Widzę, aha, bo już pokazuję te pioruny.
A.
Dobra, to teraz rezi musisz, wiesz, komentować jak...
Dobra, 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 to ja ci tu będę wspierał, będę ci mówił gdzie, co, jak, będę pilnował stary przestworzy, żeby zobaczyć, gdzie są wszyscy i...
A musisz tak komentować.
I wygrasz.
Właśnie tutaj widzimy graczy, którzy idą w lewo i widzę tutaj super góry. Czy ktoś tam jest, czy ktoś tam jest.
Jasne.
<laughs>
A czemu nie widziałem innych piorunów, stary? Nie było, nie widziałem.
Nie, ja widzę.
Ale widzia widziałem twój, ale nie widziałem innych.
Znaczy ja nie widzę.
Ale to polecę na spawn zobaczyć. Leć przez ten wąwóz tutaj, tu gdzie jest ta świnka w powietrzu, zobacz!
Gdzie?
No po prostu nie wierzę. Wyjebało mnie z tego S G. S G. Hmm, czekaj.
Dobra, widzę pioruny, oni są chyba na spawnie, wiesz?
E, jestem na spawnie, a na spawnie e, nikogo nie ma.
No to co to mi ten? Bo tam widzę jakiś, na, przez ten wąwóz, jak się przyszliśmy.
A, są, są, są!
Są?
Wbijaj!
Dobra, wbijam!
Jest na górze! Jest na górze w tym drzewku, tak jak mówiłem, stary.
Wbijam.
Ale taktyki, ja pitole.
Musisz teraz komentować.
Jest na górze w tym drzewku, uważaj, jest na górze w tym drzewku. Już do ciebie idę, poczekaj, ja, ja próbuję wyjść z tego, z tej wielkiej góry, czekaj, wychodzę.
Nie, dobra, możesz tam zostać. Ja ten.
No dobrze, to zostaje, to zostaje, to wbijaj do środka.
Zostań.
Jest tu dwóch, jest ktoś na dole, to jesteś ty?
Dam radę! Nie, jeszcze nie ja.
To jest dwóch, jeden jest na dole, drugi jest, o, walczą!
Tak? Może się pozabijają.
Wbijaj! Wbijaj, zabijają się, stary, chodź, szybko. Zabił jedne, jeden drugiego zabił.
Idę! Idę! On ma Iron Sword!
Ma srebrny, o, w pizdu, ma, ma żelazny miecz.
Widzę go, widzę go, widzę go.
O, w pizdu, gdzie ty jesteś?
Biegnę, biegnę.
Biegnij! Chyba cię zauważy, bo od frontu podchodzisz. Dub go w headshota! Ty jesteś koksu jakiś masakryczny. What the fuck? Stary. Przybliżaj się, bo jemu się życie...
Jest! Wow! Rozwaliłem go tym!
LOL!
Łukiem! O M G!
LOL!
So professional! Yeah! Woo!
LOL, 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 LOL! To jest niemożliwe.
Widziałeś tą celność?
Co za koksu.
Trzy strzały. Trzy strzały mi zostały i trafiłem je trzema strzałami.
Co za koksu, no nie wierzę.
Ja!
Gzy, gzy.
Ja!
Dobrze, stary, mam, mam z tej jednej mapki dwadzieścia minut materiału. Jestem, jestem z nas zadowolony.
Super, nice.
To stary, yy, dziękujemy, że oglądaliście. Wszyscy łapki w górę za piękny skill Multiego.
E, tak.
Trzymajcie się, cześć.
Trzymajcie się, papa.
Miazga, stary, jak ty to zrobiłeś?
Zajebiście.
Jak ty to zrobiłeś?
Kurwa, ja mam ten, bo ja mam tak, że em, zawsze sobie przycelowywuję trochę bardziej po prawo, wiesz, jak on idzie. I zanim on dojdzie, to ta strzała dolatuje tam.
No bo to są...
Wiesz, trzeba po prostu, wiesz, no.
Co za koks. Mm, Archer, Archer.
Celować.
Dobrze, dobrze.
Kurde. Za du- wiesz, dużo czasu się w Call of Duty gra snajperków. <laughs>
<laughs> Spoczko, stary.
Zajebiście wyszło.
Uh, what do you crave?
You make me want to be brave, to be brave. Please, please don't glance at me. I'm stuck in.